Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i zapraszam Was dzisiaj na kolejne nowości perfumowe. No i myślę, że będzie fajnie i przyjemnie. I zachęcam do obejrzenia, bo to, co wyszło, może być warte Waszego zainteresowania. Zapraszam. Zaczniemy może od zapachów, które kupiłam, które mam flaszki, które możecie też dostać u mnie na sklepie, przynajmniej próbki. A jeżeli chcecie odlewki tych zapachów, to pamiętajcie, że trzeba do mnie zadzwonić albo napisać. Mail jest zawsze pod filmem, w opisie każdego filmu, może tak, i tam możecie do mnie pisać z zapytaniami o większej ilości odlewek. A teraz Wam powiem, bo <clears throat> ten zapach został kupiony przeze mnie totalnie w ciemno, jak wiecie. Robiłam haul perfumowy, pokazywałam go Wam, coś tam nawet o nim już wspomniałam, ale to nijak się ma do tego, jak się te perfumy nosi. I powiem Wam szczerze, że jak obecnie mainstream mnie nudzi, i tu też nie powiem, że jest to nie wiadomo jak ambitne, bo nie jest, ale jest piękne. A to, jaką to ma moc, Montblanc Signature Elixir, to jest waniliowiec słodki, momentami strasznie mocno jakby owocowy, chociaż owoców tu nie ma, bo o dziwo, jest tu orchidea, wanilia i drzewo bursztynowe, a chciałoby się rzec, że ambrowość to tutaj jest może w jakimś jednym procencie. Ja bym go nazwała bardziej owocowo-waniliowym zapachem, ale z taką mocą, z taką projekcją silną i ogromną i z taką ogromną trwałością, że tego zapachu mm, nie powstydziłby się żadne Y S L, ani moim zdaniem Chanel, a już na pewno nie Gucci. Także Montblanc zachwyca e, i zaskakuje. Przepiękny zapach. Polecam. A gdyby ktoś chciał powiedzieć, że o nie, dlaczego Hermes nam to robi i wydaje w wersji intensywnej Barenię, to ja Wam powiem, że jeżeli lubisz Barenię, to ten zapach powinnaś mieć. Dlaczego? Bo to jest Barenia na sterydach, Barenia na doładowaniu.
To jest Barenia bardziej drzewna, bardziej paczulowa i wszystko ogólnie bardziej. I jeżeli chodzi o to, co my tu mamy, to mamy paczulę, skórę, dąb i białą lilię imbirową. A jak wiemy, dąb to jest bardzo mocne drzewo i bardzo konkretne. I nie jest to słodkie drzewo. W związku z tym ten zapach w ogóle nie jest słodki. Ale czy jest ziołowy? Trochę jest. Czy jest skórzany? Tu nie wyczuwam tak tej cielesności, którą wyczuwam w podstawowej wersji. I już lecę do tej podstawowej wersji, bo aż mnie korci, żeby Wam powiedzieć, co jest w podstawowej. Bo w podstawowej jest Miracle Berry, bergamotka, biała lilia imbirowa, która jest też w tej, paczula, Akigala Wood i dąb. W tej wersji nie ma Akigala Wood i dlatego to jest wersja na sterydach. W sensie takim, że tu jest bardzo silnie paczulowo, bym powiedziała, w przeciwieństwie do tamtej wersji. Tamta jest delikatniejsza, cieplejsza, słodsza. No, mimo że tam też bym nie powiedziała, że słodycz jakaś jest, ale w porównaniu do tej to jest zdecydowanie słodsza, delikatniejsza i bardziej kobieca. Tu jest bardzo drzewnie i bardzo paczulowo, ale muszę Wam powiedzieć, że dla mnie osobiście ten zapach jest jeszcze piękniejszy. Mimo że kocham Akigalę, jak wiecie, bądź nie, ale chyba wiecie, Akigala jest moją ulubioną obecnie nutą. To tym perfumom zrobiło to bardzo dobrze, że tej Akigali nie ma. Petarda zapach. Bardzo, bardzo ciekawy. Testowałam również, kupiłam odlewkę Guerlain Absolus, czyli wiecie w jakiej wersji, zresztą Wam tu pokazuję. Florabloom. Słuchajcie, tego się nie spodziewałam. Jeżeli już mówimy o zapachach na sterydach, to to jest na doładowaniu sterydowym razy trzy albo razy cztery względem Aqua Allegorii Florabloom Forte. Dlaczego? To jest prawie taki sam zapach z małym niuansem, który je różni. Jest tu słodycz, która No, zaznacza jakby bardziej swoją obecność. Uważam, że Aqua Allegoria Flora Bloom Forte jest jednak bardziej kwiatowym, orzeźwiającym zapachem, a tu bardziej słodkim. Ale jednak ta cała podstawa tego zapachu, który czujecie z Flora Bloom Forte, tutaj nadal jest. Ale jest ona tak silna, tak mocarna, tak bardzo mocno projektująca, że jak uważałam, że Flora Bloom Forte z Aqua Allegorii tam jest super projekcja, to przy tym zapachu tam nie ma żadnej projekcji. Ten zapach krzyczy, ten zapach drze się, ten zapach jest tak długotrwały, że na waszej skórze wytrzyma od mycia do mycia, ale na ubraniach trzyma się tydzień czasu. I naprawdę nie schodzi. Cały czas go czuć. No, musiałam już uprać tę rzecz, więc ym, po tygodniu po prostu ją wyprałam, ale wiecie co, gdybym zrobiła taki projekt sobie, jak długo na tym ciuchu ten zapach się utrzyma i nie prała tej rzeczy, to myślę, że mogłabym być w ogromnym szoku. Niesamowita moc tego zapachu. I teraz, czy ja ten zapach chcę? W ogóle co w nim jest? W tym zapachu mamy mango, które właśnie uderza nas swoją słodyczą na samym początku. Mamy kokos, mamy mandarynkę, mamy ylang ylang w sercu, tuberozę, różę i dziwaczek. W bazie mamy paczulę, mech, kadzidło i drzewo sandałowe. E, a jeżeli chodzi o, słuchajcie, Flora Bloom z Aqua Allegorii, to już Wam pędzę powiedzieć, bo przecież jak nie, to tutaj też mamy mango, mamy migdał i mandarynkę w głowie, mamy w sercu tuberozę, irys, fiołek i różę, czyli tuberoza tylko się zgadza. A w nutach bazy mamy kokos, gdzie tam jest w nutach głowy kokos, piżmo, drzewo sandałowe i mech. Gdybym Wam miała powiedzieć, czy myślę o tym, żeby ten zapach kupić w normalnej butelce, to nie. Ponieważ hmm, tak silnie jednak mój nos wyczuwa te Flora Bloom Forte, też mi odpowiada Flora Bloom Forte z Aqua Allegorii yy, mocą, projekcją, trwałością, parametrami, że ja nie widzę za bardzo potrzeby, żeby coś było jeszcze bardziej w tej kwestii. Jakby odpowiada mi ten pułap, który jest już w Aqua Allegorii. Nie widzę za bardzo sensu w mojej kolekcji dla tego zapachu, mm, dlatego nie. Ale gdybym nie miała Aqua Allegorii Forte i wyszłaby ta Aqua Allegoria e, Absolus mm, Florabloom, to bym kupiła tamte, a nie te, co mam. Także to jest tak, że podoba mi się bardzo, ale też nie na tyle, żeby mieć i to, i to. Ale z kolei gdybym nie miała, to bym się zdecydowała. Czy to jest dla Was logiczne? Ja nie wiem, czy to jest dla mnie logiczne, ale tak jest. Także nie wiem, może wpuszczę to na sklep, żebyście sobie mogli spróbować, jeżeli będziecie zainteresowani oczywiście, to dajcie znać w komentarzach. Wtedy może całą tę odlewkę, tu jest pięć mililitrów, bez kilku psików, wpuszczę po prostu po jakiejś fajnej cenie i ktoś może sobie zgarnie. Jak ktoś nie ma tamtej, tamtego zapachu Florabloom Forte, to z tego będzie moim zdaniem zadowolony. Kolejną odlewkę, którą kupiłam. Na pewno jesteście ciekawi tego zapachu. Nie wierzę, że jest ktoś, kto nie jest ciekawy Si Parfum od Armaniego. Jest Red Musk, który też Wam zrecenzowałam. Mnie jakoś strasznie nie oszołomił, ale uważam, że jest to zapach najładniejszy z tych ostatnich wypustów. Czy ten zapach ma coś w sobie, że tę wersję warto byłoby mieć? I tak, i nie. Dla jednych będzie wart, dla innych nie. Słuchajcie, jeżeli ktoś poznał niszę, no to skórzaność w pewien sposób mu się kojarzy. Eee, I tak jak myślałam, raczej nie uświadczycie prawdziwych skórzanych zapachów w mainstreamie. Może dlatego Si chciało coś takiego zrobić. Chciało zrobić wersję Si skórzaną. Co Was uderza na samym początku? Czarna porzeczka. Prawdziwa skrzaka wręcz, mam wrażenie. Jest tak przepiękna, że tego nie da się opisać, ale co z tego, kiedy ta czarna porzeczka jest tylko przez chwilę. Nazywają ten zapach zapachem skórzanym. Skóra w nim jest w bazie, ale w życiu nie powiedziałabym, że jest to zapach skórzany. Jest to zapach waniliowy, moim zdaniem. Co ta skóra robi? Jest gdzieś w tle, można powiedzieć, że inaczej może. Ta waniliowość dla mnie jest taka trochę z podtekstem skórzanym. Ale to nie jest zapach stricte skórzany. Nie wiem, dlaczego tak go też nazywają i nie wiem, dlaczego Fragrantica pisze, że to jest zapach skórzany.
Mamy w nutach głowy czarną porzeczkę, szafran i nektar. W sercu mamy różę damasceńską, a w nutach bazy wanilię, skórę i paczulę. Nie wiem, słuchajcie, zapach się zmienia. E, to na pewno. Chyba nie boję się powiedzieć, że jest najciekawszym e, z tej całej linii C, bo jest w nim coś nęcącego, ciekawego, ale nie powiedziałabym, że jest to zapach skórzany. Powiedziałabym, że jest to waniliowo-owocowy. Gdzieś czuć bazę skórzaną, ale nie skórę w takim, wiecie, w takim kontekście tego, co znamy, no co nam się ze skórą kojarzy. Można też powiedzieć, że gdzieś w oddali, jak się wąchacie, to jest przełamanie tej wanilii, którego brakuje w każdym innym C i jest to za sprawą skóry. To jest w ogóle, słuchajcie, bardzo ciężko mi opisać jest ten zapach, dlatego że on momentami na przykład mi wręcz e, jest taki ciepłokorzenny. Ja bym go wręcz <clears throat> w tej kategorii e, ujęła jako coś ciepłokorzennego, e, coś jesiennego, coś otulającego, coś takiego, no po prostu ciepłego. Natomiast prawdopodobnie jest to połączenie paczuli ze skórą, która taki efekt daje, ale nadal wanilia, która jest w bazie, moim zdaniem dominuje dosyć mocno ten zapach. Jestem bardzo ciekawa, co Wy powiecie o tym zapachu. Ja to też pewnie wpuszczę w sklep e, i po prostu jeżeli ktoś zechce, to te pięć mililitrów sobie weźmie. Spodziewałam jednak, że to będzie skórzano-waniliowy zapach, że ta wanilia C będzie, będzie gdzieś, ale że on faktycznie będzie skórzany. <clears throat> A to nie jest to, czego ja się spodziewałam. Dlatego ostatni zapach, o którym chciałam Wam powiedzieć, to dostałam próbkę do zakupu w Galilu i bardzo się cieszę. Jest to, mm, jest to nowość, więc super. E, weszła do Galilu nowa marka. Jest to marka L'Objet, e, czyli pewnie obiekt. Tak to, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tak jest, ale tak mi się wydaje. Zapach się nazywa Blindfold. On mi się mocno podoba. Jestem odrobinę zawiedziona, też podobają mi się butelki. Jestem odrobinę zawiedziona, może więcej niż odrobinę, parametrami, bo chciałabym, żeby ten zapach trwał i trwał, a niestety on dosyć szybko się ulatnia ze skóry.
E, to jest zapach, który ma, słuchajcie, tytoń, mleko, szafran i gardenia. I od początku uderza Was mleko połączone z tytoniem. To jest w ogóle pierwsze, co, czym dostajecie w twarz, <laughs> jak psikacie ten zapach na skórę. Następnie mamy w sercu drzewo sandałowe, zamsz, cedr atlaski, paczule. Później w bazie mamy nuty zwierzęce, fasolkę, tonkę, piżmo i bursztyn. Ciekawe, jakie to nuty zwierzęce. Jest to zapach y, bardzo silnie drzewny i dosłownie ta drzewność jest taka bardzo natural, naturalistyczna, y, ale też jest niezwykle cielesny. Jest to coś ultra przyjemnego, naprawdę. On ma trochę wydźwięk gdzieś w oddali pudrowy, jest też bardzo silnie taki piżmowy, bym powiedziała. Oczywiście drzewność czujecie niezaprzeczalnie i to mówię taką naturalistyczną, ale to wszystko jest zblendowane właśnie na jakimś piżmie, pudrowości, jest to taka cielesność też. Wszystkie te, wydaje mi się, że te nuty zwierzęce, wy ich nie odczuwacie w jakiś negatywny sposób. One raczej budują ten zapach jako coś bardziej cielesnego. E, zapach jest to moim zdaniem e, też jeden z zapachów, który jak go testujecie, to macie takie wyobrażenie, że mógłby być signature scent. To jest zapach całodzienny, non-stop, na każdą porę roku. Moim zdaniem dla każdego, totalny unisex, nie skręcający w żadną stronę, który nie, nie rozczarowuje, który nikogo nie drażni, który nie będzie zauważalny w otoczeniu jakoś mocno, dosyć przyskórny, nie projektujący. To jest dla mnie taki idealny signature scent, czyli coś, co ktoś do Was się zbliża i zawsze po tym zapachu Was pozna, ale w momencie, kiedy jest z Wami blisko, niekoniecznie, wiecie, w jakiejś odległości. Zapach jest przepiękny. Moim zdaniem zapach niezwykle w stylu old money. Tak bym go ujęła. Także to był jedyny zapach, słuchajcie, dzisiaj marki niszowej, sam mainstream. Pięć zapachów, o których Wam dzisiaj opowiedziałam. Jestem zachwycona tym zapachem. Naprawdę jest totalnie w moim guście, yy, piękny, a jego parametry powalają. Dzięki za dzisiaj i podzielcie się wszystkim, co macie, czyli czy poznaliście już te zapachy, co o nich myślicie, co myślicie o nowej Barenii. Dajcie znać koniecznie. Chętnie poczytam Wasze komentarze i podyskutuję też z Wami, bo uwielbiam to robić. Buzieczki, kochani. Pa, pa!